Josh, ratunku! Mamo, tato, Kathy zniknęła.
Kathy's disappeared. What?
Zatrzymać ich! Meg, uciekaj!
Did you see their clothes?
Widziałaś ich ubrania?
I've got eyes.
Mam oczy. Ani kroku dalej.
Come on, Meg. We can still make it.
Szybciej, jeszcze nam się uda.
No, Kathy.
Nie. Jeśli łódź zostanie uszkodzona, nigdy nie wrócisz do domu.
The boat is damaged. We can't bring you somewhere. You'll never get home.
Stać! W krainie Władcy Smoków. Odcinek drugi. Pomysł i scenariusz. Występują zdjęcia, muzyka, reżyseria Noel Price. Ani kroku dalej.
What are you doing here?
Co tu robicie?
We don't mean any harm.
Nic złego.
We came here by accident.
Znaleźliśmy się tu przypadkiem.
Please, let us go.
Pozwólcie nam odejść.
What is that?
Co to jest?
It's a transdimensional boat.
Łódź transwymiarowa.
We came to your world in a...
Przybyliśmy nią do waszego świata.
The wizards will certainly be interested in meeting you.
Mistrz na pewno będzie chciał was poznać.
Niva, right to the nearest village, get some men and bring this boat to the labor camp.
Newa? Sprowadź ludzi z najbliższej wioski i zanieście łódź do obozu pracy.
Yes, Spellbinder.
Tak jest.
The camp is that way.
Obóz jest tam.
We haven't done anything wrong.
Nie zrobiliśmy nic złego.
You can't keep us here.
Silence!
Milczeć.
And don't try to escape again.
Nie próbujcie uciekać.
Come on, get moving.
No, ruszać się.
That's where the boat thing was.
Tutaj stała ta niby łódź. Kathy była w środku, a ten facet wskoczył do łodzi i zniknęli.
Kathy was in it, and this guy wearing a weird helmet jumped in, and it disappeared. Look.
Patrzcie.
It left a mark on the ground.
Został ślad.
That could be anything.
To żaden dowód.
What about her magazine?
A jej czasopismo?
You know how possessive she's about these things?
Wiecie, że nigdy w życiu nie zostawiłaby go w krzakach.
She wouldn't just leave it lying around in the bush.
Kathy!
Kathy?
You can come out now.
Możesz już wyjść.
It's not a trick, Dad.
To nie kawał.
All this energy started flashing around the boat.
Kiedy zaczęło się błyskać wokół łodzi, coś mnie odrzuciło i rąbnąłem głową w drzewo.
Like, I jumped back, and I hit my head on that tree.
Patrz.
Oh, Carly has got a nasty lump.
Ma paskudnego guza. Musimy jechać do lekarza.
Maybe you should take him to a doctor.
I'm all right.
Nic mi nie jest.
Look, it's Kathy you have to worry about.
Martwcie się o Kathy.
Come on.
Idziemy.
Come on.
Welcome, Spellbinder.
Witaj, mistrzu.
Who are these two?
Co to za jedni?
That's what we must find out.
Tego właśnie musimy się dowiedzieć.
Please, I just want to go back to my own world.
Chcę tylko wrócić do mojego świata.
The Regent are sending a ship to collect them.
Zaraz przybędzie po nich statek.
They've already tried to escape once.
Już raz próbowali uciec.
No one's ever got away from here.
Stąd nikt nigdy nie uciekł.
Barrow, keep an eye on them.
Miej ich na oku.
Come on.
Chodźcie.
You're hurt, Spellbinder.
Jesteś ranny.
Come into my tent.
Proszę do mego namiotu.
Well,
No i?
I think this is our chance.
To dla nas szansa.
Stay here.
Zostańcie tutaj.
this world is a contradiction.
To świat pełen sprzeczności.
It seems primitive, but it has powerful technology.
Wydaje się prymitywny, a dysponuje potężną techniką.
How did the Spellbinder make that explosion?
Czym on rzucił w łódź?
I don't care.
Nic mnie to nie obchodzi.
I just want to be back in a world where the worst thing that can happen is maths homework.
Chcę wrócić do świata, w którym najgorszą rzeczą, jaka może mnie spotkać, jest klasówka z matmy.
What if someone finds a boat and does what I did?
Meg, a jeśli ktoś znajdzie łódź i zrobi to, co my?
We'll be stuck here.
Utkniemy tu na zawsze.
It's all right.
Nie martw się.
What is it?
Co to jest?
The energy source for the transdimensional generator.
Źródło energii generatora transwymiarowości.
The boat can't go anywhere without it.
Bez niego łódź nie ruszy. Ty niezdaro. Przepraszam. Zaraz wytrę.
Let's make a break for it.
Spróbujmy uciec.
You'll never get past the guards on your own.
Nie uda wam się, a ja mogłabym wam pomóc.
You need my help.
Why should we trust the prisoners?
Dlaczego mamy ci ufać? Bo nie macie wyjścia.
Because you have no choice. And because I believe you are from another world.
Wierzę, że jesteście z innego świata.
You do?
Naprawdę?
It has happened before.
Już kiedyś tak było.
A boy came to this world.
Zjawił się tu chłopiec.
He knew things no one else knew.
Wiedział rzeczy, o których nikomu się nie śniło.
The regents wanted his knowledge, so they captured him and took him to the castle.
Mistrzowie chcieli posiąść jego wiedzę, więc zabrali go do zamku.
He has never been seen again.
Nigdy potem go nie widziano.
Why would you want to help us?
Dlaczego chcesz nam pomóc?
My name is Ashka.
Na imię mi Ashka.
I was a spellbinder once.
Sama byłam kiedyś mistrzynią.
I tried to help the boy, but the regents became very angry and made me a slave.
Próbowałam pomóc chłopcu. Rozgniewałam tym wielkiego mistrza i znalazłam się w obozie pracy.
They can be very cruel. If I help you to escape this world, I want you to take me and my friend with you.
Gdyby udało mi się wam pomóc, zabierzcie ze sobą mnie i mojego przyjaciela. Ashka, wracaj do pracy.
Ashka, get back to work. You too.
Ty też.
Will you take us?
Zabierzecie nas?
Be ready. It won't be long.
Bądźcie gotowi.
I hope we're doing the right
Mam nadzieję, że dobrze robimy.
thing. Head injuries can make you imagine.
Po urazach głowy można mieć przewidzenia.
I remember when I got knocked out in the eighty-one semi-final.
Kiedyś straciłem przytomność. Kiedy doszedłem do siebie, pocałowałem w rękę trenera, bo myślałem, że to królowa.
I woke up and I thought that my coach was the Queen. Hand. Look, I'm not imagining this.
Mówię prawdę.
It's okay, Josh.
W porządku, synku.
It's all right.
Kathy, we're taking Josh to a doctor.
Kathy, jedziemy z Joshem do lekarza. Przy okazji pójdziemy do kina.
We thought you might like to come to town and see a movie.
She's probably back at the camp.
Pewnie jest już w namiocie.
She's not!
Josh?
Look! That alien, or whatever he was, he dropped this.
Patrzcie, ten kosmita zgubił to. Zbierał w to mrówki.
He was collecting ants.
Ah, an alien ant collector.
Kosmita, kolekcjoner mrówek.
I know it sounds crazy, but it's the truth.
Wiem, to brzmi idiotycznie, ale to prawda.
You've got to believe me.
Come on. Come on, let's get you looked at.
Musisz iść do lekarza. Łódź odpływa. Ratunku, musimy ją złapać. Niech mi ktoś pomoże. Łapać ją. Tam są ryby. Szybciej. W dół rzeki, biegiem. Za nią, szybko.
Get back.
Cofnąć się.
Run to those trees and wait for me.
Where are you going? Just do as I say.
Biegnijcie do lasu i zaczekajcie na mnie. Dokąd idziesz? Róbcie, co mówię, szybko. Zatrzymać ją. Zabrała mój kombinezon energetyczny.
Meg, the net!
Meg, sieci.
Ashka, over here!
Aszka, tutaj.
Now!
Teraz. Chodźcie. Ratunku, pomocy.
Kathy! Kathy!
I told you she's not here, Dad.
Mówiłem, że jej tu nie ma.
She's disappeared.
Zniknęła.
She's probably not even on this planet anymore.
Pewnie jest już na innej planecie.
Come on, Josh.
Nie wygłupiaj się.
I'll stay here until Kathy gets back.
Zostanę tutaj, dopóki Kathy nie wróci.
Get some petrol!
Nie zapomnij zatankować.
How did you come to this world?
Jak się znalazłaś w tym świecie?
It was an accident.
Przypadkiem.
I found Mek's boat.
Znalazłam łódź Meka.
You came in a boat? A transdimensional boat.
Przypłynęliście łodzią transwymiarową.
What's that?
Co to?
Oh, the trackers.
Próbują nas namierzyć.
All prisoners wear them. The spellbinders can follow the signal.
Dostają je wszyscy więźniowie, żeby nas łatwiej było wytropić.
The spellbinders are coming!
To ich statek.
Up there!
Chowamy się.
How are we going to get away?
Jak im uciekniemy?
Grivon, the ship can't follow both of us.
Grywon? Musimy się rozdzielić.
Go that way.
Biegnij w tę stronę.
Keep moving until you hear my signal.
Nie zatrzymuj się, dopóki nie usłyszysz mojego sygnału.
What are you doing?
Hold your wrist steady.
Co robisz? Nie ruszaj nadgarstkiem.
Thank you.
Dzięki.
Where is your boat?
Gdzie twoja łódź?
We left it by the lake, but the spellbinder ordered it brought to the camp.
Została nad jeziorem. Mistrz kazał ją zabrać do obozu pracy.
They'll be taking the road from Orchid.
Pojadą drogą do Orkald.
This way.
Tędy.
Don't kneel.
Nie klękać.
That isn't a spellbinder.
To zwykły więzień.
She's a prisoner. I may no longer be a spellbinder, but I can still use a power suit.
Nie jestem już mistrzynią, ale pamiętam, jak wykorzystać kombinezon.
Now leave the boat and go.
Zostawcie łódź.
You will regret this when the spellbinder escapes you.
Pożałujesz tego, kiedy cię złapiemy.
They'll never catch me where I'm going.
Tam, dokąd się wybieram, nigdy mnie nie złapiecie.
Now be on your way, apprentice.
Zabieraj się stąd.
Now take me to your world.
A teraz zabierz mnie do swego świata.
I must take Kathy back home first.
Najpierw muszę odwieźć do domu Kathy.
I have to reset the controls.
Ustawię urządzenia kontrolne. Ashka?
You were supposed to stay away until I signaled.
Miałeś czekać na mój sygnał. Usłyszałem wyładowanie. Myślałem, że to właśnie twój sygnał.
Get us out of here.
Zabierz nas stąd.
I haven't finished resetting the controls for Kathy's world.
Nie skończyłem jeszcze ustawiać parametrów świata Kathy.
Take us anywhere. This lever will take us to my world.
Zabierz nas gdziekolwiek. Ta dźwignia przeniesie nas do mojego świata. No to ciągnij. Zaczekaj.
Where are we?
Gdzie jesteśmy?
In the land of the Dragon Lord.
W krainie Władcy Smoków.
That is the Scalastery where my fellow scientists live and work.
To Skolasztor, gdzie mieszkają i pracują moi koledzy naukowcy.
Come and see.
Chodźcie zobaczyć.
I really need to go home now.
Naprawdę muszę wracać do domu.
Like now?
Kathy, I, I disobeyed the Dragon Lord to build this boat.
Budując łódź, okazałem nieposłuszeństwo Władcy Smoków.
I'm in a great deal of trouble.
Będę miał kłopoty.
Please come and meet my master and prove to him that the boat works.
Proszę, wejdź i poznaj mojego mistrza.
Then I will take you home, I promise.
Udowodnisz, że łódź działa. Potem odtransportuję cię do domu.
I can't wait to see the look on Master Ling's face when he sees you two.
Wyobrażam sobie minę mistrza Linga na wasz widok.
Fascinating, isn't it? Many great discoveries have been made in this building.
Fascynujące, prawda? Dokonano tu wielu sensacyjnych odkryć.
It is said that the first Dragon Lord was a student here before he created the oracles.
Powiadają, że pierwszy władca smoków tu się uczył, zanim stworzył wyrocznie.
What's an oracle?
Co to takiego?
This is an oracle.
To jest wyrocznia.
It is the source of all our wisdom and knowledge.
Źródło wszelkiej wiedzy i mądrości.
It organizes our lives.
Organizuje całe nasze życie.
Without it, it would be chaos.
Bez niej zapanowałby wielki chaos.
Wait here, I'll fetch Master Ling.
Zaczekajcie tutaj, pójdę po nauczyciela Linga.
What are you doing?
Co robisz?
You heard Mek.
Słyszałaś, co powiedział Mek. Ta wyrocznia to źródło całej ich wiedzy, a wiedza to władza.
This oracle is the source of all their knowledge. And knowledge is power.
Jak śmiesz okazywać mi nieposłuszeństwo?
How dare you disobey me?
I'm sorry, Master Ling, but I had to test my boat.
Przepraszam, nauczycielu, musiałem sprawdzić swoją łódź.
It works. I I've got proof.
Ona działa.
I brought two.
Mam dowód, a nawet dwa.
Get your boat.
Zapomnij o łodzi.
Princess Aya is on her way collect the music jewel for the Dragon Lord.
Księżniczka Aya jedzie tu po klejnoty muzyczne dla władcy smoków. I co ja jej powiem?
They're not ready. What am I going to tell her?
Ashka, I don't think you should.
Aszka, nie powinnaś tego robić.
This procedure has not been authorized.
Nie rozpoznaję cię. Kim jesteś?
Who are you?
I am the spellbinder Ashka.
Jestem Aszka.
I have no record of that name.
Nie mam w danych takiego imienia.
Show me your bracelet.
Pokaż mi swoją bransoletkę.
There is an intruder in the scholastery.
Intruz w skolasztorze.
I told you, let's get
There is an
Mówiłam ci,
out of here.
intruder in the scholastery.
uciekajmy stąd.
We didn't mean any harm.
Nie chciałyśmy zrobić nic złego.
Do you know where Mek is?
Nie wiecie, gdzie jest Mek?
Where are you from?
Skąd jesteście?
How did you get in here?
Jak się tu dostaliście?
I, I brought them, Master Ling.
Ja je przywiozłem.
They come from parallel worlds.
Pochodzą z równoległych światów.
No, the Dragon Lord has forbidden strangers to enter our land.
Pan Smoków zabronił obcym wstępu do naszej krainy.
See them.
Pojmać je.
Hang on.
Chwileczkę. Cofnąć się. Aszka, nie.
What is happening here?
Co tu się dzieje?
Who are these strangers, Master Ling?
Kim są ci obcy?
Enemies, Princess Aya.
To wrogowie, księżniczko Aju.
They tried to damage the oracle.
Próbowali uszkodzić wyrocznie.
Oh, we didn't.
Wcale nie. Milczeć.
Kathy is telling the truth, Princess.
Kathy mówi prawdę, księżniczko.
Why?
Zamilcz.
But you are wrong, Master.
Mylisz się, nauczycielu.
How dare you argue with me?
Jak śmiesz się ze mną spierać?
Scholar Mek, please explain who these people are.
Skolarze Mek, wyjaśnij mi proszę, kim są ci ludzie?
Princess, their names are Kathy and Ashka.
To Kathy i Aszka.
Spellbinder Ashka.
Mistrzyni Aszka.
They come from other worlds.
Pochodzą z innych światów.
I brought them here in my transdimensional boat.
Przywiozłem je moją transwymiarową łodzią.
That's enough.
Dość tego.
The princess isn't interested in your wild fantasies.
Nikogo nie interesują twoje zwariowane fantazje. Co to za łódź transwymiarowa?
What is a trans-dimensional boat?
So I built a device which can generate a variable frequency energy field, and I installed it in this boat.
Zbudowałem urządzenie, które generuje pola energetyczne o zmiennej częstotliwości i zainstalowałem w swojej łodzi.
Ah, that moves it to one of your...
I przenosisz się nią do jednego z tych światów równoległych.
Uh, parallel worlds. <laughs> Exactly.
Właśnie.
And there are an infinite number of them.
Jest ich nieskończenie wiele.
Who knows what we could discover?
Kto wie, co moglibyśmy odkryć.
Master Ling?
Mistrzu Ling?
Your scholars are a credit to you.
Możesz być dumny ze swoich skolarów.
Welcome to the land of the Dragon Lord.
Witajcie w krainie Władcy Smoków.
I hope your stay here will be a pleasant one.
Mam nadzieję, że miło tu spędzicie czas.
Thank you, Princess, but I really think I should be getting home.
Dziękuję, księżniczko, ale powinnam wracać do domu.
Of course, but first you must tell us about where you come from.
Najpierw musisz nam opowiedzieć o świecie, z którego pochodzisz.
Master Ling, have tea brought.
Proszę podać herbatę. Aju, widzę obcych w mojej krainie. Sprowadź ich natychmiast do pałacu.
What was that?
You must come to the palace.
Co to było? Udacie się do pałacu.
You too, Scholar Mek.
Ty też, skolarze Mek.
But I have to get home.
Ale ja muszę wracać do domu, moi rodzice bardzo się martwią.
My parents will be frantic.
The Dragon Lord has summoned you.
Władca smoków was wzywa.
You must obey.
Nie możecie odmówić.
She back?
Wróciła?
Not yet.
Nie.
How are you, mate?
Jak się czujesz?
The doctor thought I might have concussion.
Doktor powiedział, że mogłem mieć wstrząs mózgu i że po takim uderzeniu ludzie często mają
He said people often see things after a hit in the head.
But I saw Kathy in the boat before I hit my head.
przywidzenia. Widziałem Kathy w łodzi, zanim się uderzyłem.
Josh. Confused. You don't know what you saw.
Sam nie wiesz, co widziałeś.
Josh says he had an argument with Kathy before she ran off.
Powiedział, że pokłócił się z Kathy.
Ah, well, that explains it.
To wyjaśnia sprawę.
You snapped at her too. She probably just wants to spend a bit of time on her own.
Ty też dorzuciłaś swoje kilka słów i teraz chcę być sama.
She's been gone for hours.
Nie ma jej od kilku godzin.
Or what if she's been bitten by a snake or, or fell down a hole or...
Mógł ją ukąsić wąż, mogła wpaść do dołu, albo porwali ją kosmici.
Or been abducted by an alien.
Josh! She's probably just got herself lost.
Po prostu zabłądziła.
Come on, let's go look for her.
Idziemy jej szukać.
I'll leave a note in case she comes.
Zostawię wiadomość na wypadek, gdyby wróciła.
Come on, knucklehead.
Chodź.
My ancestors came to this land over four hundred years ago.
Moi przodkowie przybyli do tej krainy ponad czterysta lat temu.
We spellbinders have ruled my land much longer than that.
My władamy naszą krainą znacznie dłużej.
Oh, really?
Naprawdę?
Tell me, Kathy, are there people like us living in your world?
Powiedz mi, Kathy, czy w twoim świecie są ludzie tacy jak my?
Heaps.
Mnóstwo, ale większość mieszka w kraju zwanym Chinami.
But most of them live in a place called China. Australia was first inhabited by Aborigines, and then the English came.
Australię najpierw zamieszkiwali aborygeni, a potem zjawili się Anglicy.
I've heard of the English.
Słyszałem o Anglikach.
They're a primitive tribe who live in the northern hemisphere.
To prymitywne plemię zamieszkujące północną półkulę.
They paint themselves blue, and then they run around half-naked waving sticks.
Malują się na niebiesko i biegają na wpół nadzy, wymachując kijami.
That's their football supporters.
Tylko kibice piłki nożnej.
Does your world have a Dragon Lord?
Czy w waszym świecie jest władca smoków?
Not where I come from.
W moim nie.
Who is this Dragon Lord?
Kto to jest władca smoków?
He's my brother.
To mój brat.
Kathy?
Kathy?
Kathy! We're not angry with you, sweetheart.
Nie gniewamy się na ciebie.
We just want to know you're all right.
Daj znać, czy nic ci się nie stało.
She can't have come this far.
Nie mogła zajść tak daleko.
We'll go to these hills and we'll sweep back around the lake.
Dojedziemy do tych wzgórz i potem przeczeszemy teren aż do jeziora.
Well, we should be going back to the place where she vanished.
Powinniśmy wrócić tam, gdzie zniknęła.
Josh, she hasn't vanished.
Ona nie zniknęła.
This is the palace of the Dragon Lord.
To pałac Władcy Smoków.
It has been his home for three hundred years.
Jego dom od trzystu lat.
You mean he's immortal?
Jest nieśmiertelny?
What is that above the palace?
Co to jest to nad pałacem?
The sun lens, it directs light into the oracle in the palace.
Soczewki słoneczne kierują światło do wyroczni w pałacu.
So there is more than one oracle.
Macie więcej wyroczni niż jedną?
No more questions, please.
Dość pytań.
The Dragon Lord must not be kept waiting.
Władca smoków nie może czekać.
The Dragon Lord would let me go home, won't he?
Pozwoli mi wrócić do domu, prawda?
No one can guess what the Dragon Lord will do.
Nikt nie potrafi odgadnąć, co zrobi.
He has a fearsome temper.
Ma niezwykle gwałtowny charakter.
Kathy! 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 I think we should go to the police.
Musimy zawiadomić policję.
Let's try back at the camp first.
Wróćmy do obozu.
You forgot to fill it up with petrol, didn't you?
Zapomniałaś zatankować?
I'm sorry.
Wybacz.
It's okay. There's a full jerry can in the back.
Nie szkodzi. W bagażniku jest pełny kanister.
Oh, no, there isn't. You took it out to get some petrol to light the fire.
Wyjąłeś go, żeby wziąć benzynę do rozpalenia ogniska.
Oh, Princess Aya, I'm glad you are back.
Księżniczko, cieszę się, że wróciłaś.
Your brother is in a terrible mood.
Twój brat jest w okropnym nastroju.
Musical Jews?
Masz klejnoty muzyczne?
I'm afraid not, Senzo.
Niestety, nie zostały jeszcze ukończone.
They are not finished yet.
The Dragon Lord has been looking forward to seeing them all day.
Nasz władca od rana nie może się doczekać, kiedy je wreszcie zobaczy.
Thinks of nothing else.
Wolałbym nie być w twojej skórze.
I'm glad I'm not you, scholar.
Władca będzie się gniewał.
The Dragon Lord will be furious.
I will try and calm him.
Postaram się go udobruchać.
Princess,
Księżniczko?
what about us?
A co z nami?
Just do as Zenzo tells you.
Róbcie wszystko, co każe Zenzo.
You must be the barbarians who tried to damage the oracle.
To wy jesteście pewnie barbarzyńcami, którzy próbowali zniszczyć wyrocznię.
We didn't.
I am not a barbarian.
Nie chcieliśmy jej zniszczyć. Nie jestem barbarzyńcą.
I am a spellbinder.
Jestem mistrzynią magii.
Save your excuses for the Dragon Lord and hope he is merciful.
Zachowajcie swoje wyjaśnienia dla naszego pana i liczcie, że okaże łaskę.
Come! Stand there and be perfectly still.
Stójcie tu. Kiedy pojawi się władca smoków, padnijcie na kolana.
When the Dragon Lord appears, get down on your knees and bow to him.
Nie podnoście wzroku, dopóki nie dadzą wam znaku.
Do not look up until you are told. Do not do anything unless you are told.
Nie róbcie nic, dopóki nie dostaniecie polecenia.
I'm sorry, Kathy. I never meant for this to happen.
Przykro mi, Kathy, nie miałem pojęcia, że tak się stanie.
Silence!
Milczeć!
Dragon Lord, great and fearsome warrior,
Władco smoków, nasz obrońco, panie ziemi, wody i nieba.
Lord of the earth and the water and the sky, your humble subjects quake in terror as we await you.
Twoi pokorni poddani drżymy z trwogi, oczekując twego przybycia.
Dragon Lord is coming.
Władca smoków nadchodzi.
Near, or be struck down.
Na kolana! Opracowanie Telewizja Polska. Tekst Krystyna Łozowska na podstawie tłumaczenia Juliusza Pawła Szeniawskiego. Czytał Maciej Gudowski.